Po operacji przeszczepiania narządu może wystąpić sytuacja, w której organizm biorcy odrzuca przeszczep. Na czym to polega? Wyjaśnia transplantolog profesor Ryszard Grenda.
To nazwę trzeba zweryfikować. Nazywa się to odrzucanie przeszczepu, ponieważ odrzucanie przeszczepu jest wyleczalne. Odrzucenie przeszczepu niesie w sobie synonim nieodwracalności. Odrzucanie przeszczepu jest to ostry proces zapalny, który powstaje w organizmie biorcy, ponieważ organizm biorcy nie rozumie, że obcy narząd mający pełno obcych antygenów jest dobrodziejstwem. On walczy z nim tak, tak jakby walczył z zakażeniem, z infekcją bakteryjną, wirusową i mobilizuje wszystkie siły, by to po prostu zniszczyć. I taki proces nazywa się odrzucaniem. Szczęśliwie jest tak, że wprowadzając nowe leki lub zwiększając dawki dotychczasowych, można taki proces w ogromnej większości przypadków odwrócić, wyleczyć. Dlatego nazywamy to odrzucaniem, a odrzucenie to byłaby sytuacja, w którym nasze leczenie byłoby nieskuteczne. Zdarza się na szczęście bardzo rzadko.